Witam Was serdecznie, ja nazywam się Kosma, a na tym kanale rozmawiamy o perfumach i zapachach. Dzisiaj będzie o najnowszej serii zapachów Daisy Skies of Marc Jacobs. Trzy zapachy, trzy odczucia. Zostań ze mną. Seria Skies jest najnowszą serią, która obecnie wyszła na rynek. Są to zapachy morskie, mineralne, świeże, ale bardzo ciepłe i są to idealne perfumy teraz na okres wiosenny. Tak jak wiecie, marka Jacobs co roku wprowadza zestawy Daisy. W zeszłym roku mieliśmy Daisy Spring w zielonych opakowaniach, wcześniej były w pomarańczowych i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej co prawda mieliśmy cztery, bo było Daisy, Daisy Oh So Fresh, Daisy Love and Daisy Dream. W tym roku mamy trzy zapachy. Moim zdaniem trzy jest lepszą liczbą, wtedy mamy na dzień, popołudnie i na wieczór. Cztery to tak było moim zdaniem troszeczkę za dużo do wyboru. No i mamy tak, mamy Daisy Skies jako klasyczny, bardzo morski, wodny, troszeczkę słony, ale one są wszystkie bardzo przytulne. Mamy Daisy Oh So Fresh, czyli ma bardziej takich więcej pudrowych i odrobinkę kwiatowych nut. I potem mamy Daisy Love, która jest bardziej słodsza, ale pozwólcie, że z Wami razem je powącham. Mam tutaj, ja bym zaczęła od Daisy Skies. Tak, no i Daisy Skies zdecydowanie jest to taki świeży zapach, właśnie mineralny, niebieski. Pierwsze skojarzenia niebieskie, ale tutaj wchodzą jeszcze te takie fiołki, kwiaty, zapach jak na ten typ zapachu bardzo dobrze się utrzymuje na skórze. Opakowanie też jest piękne, nie ukrywam, że moim zdaniem jest to najpiękniejsza seria od Marc Jacobs. Uwielbiam niebieski kolor i dla samych buteleczek mogłabym je kupić. Oczywiście jakbym była troszeczkę młodsza, teraz jestem w stanie się powstrzymać. W związku z tym te Daisy Skies to jest bardzo miły zapach. To jest pudrowy, otulający, delikatny, taki morski i z czasem tutaj czuć takie nuty kwiatowe, fiołkowe. Później mamy Oh So Fresh i ten, kocham go. Ja uwielbiam pudrowe, świeże zapachy. Ten zapach to widzę taki poranek, piękny poranek, biała pościel, która jeszcze tak chrupie z czystości i otwieramy okno i mamy piękną bryzę morską. To jest ten zapach. Dużo osób właśnie mówi, że to jest idealny zapach do łóżka. Jest absolutnie piękny, fajny. Co prawda jest on bardzo podobny do tego Oh So Fresh z poprzednich wersji. To jest ten styl pudrowy, buteleczka też jest duża, tam jest ponad 100 ml, ale jest bardzo fajny i tak jak mówię, mam genialny zapach. To jest Wiosna, wiosna, słoneczny dzień o poranku. Tak właśnie pachnie ten zapach. No i potem przechodzimy do Daisy Love. Daisy Love też bazuje na tych morskich i świeżych nutach, niemniej jednak ona jest o wiele słodsza. Tutaj wchodzi nam truskawka, przepraszam, malina i śmietanka, czyli nadaje tej takiej słodyczy. Ten zapach też spośród wszystkich trzech najdłużej utrzymuje się na skórze. To oczywiście wynika z formulacji, ale tak jak mówię, one wszystkie na ten rodzaj zapachu dobrze utrzymują się na skórze, mają piękne opakowania, a Daisy jest najbardziej takie słodsze, no i tym samym seksowne. Jakbym miała wybrać, to moim zdaniem bym mogła sobie pozwolić na wszystkie trzy zapachy, w szczególności teraz wiosną, to tak, o poranku używałabym Daisy Oh So Fresh, czyli taki idealny na poranek, jeszcze ledwo co czuję, jeszcze co widzę, ta świeżość, wszystko mnie pobudza. Potem w ciągu dnia bym wybrała Daisy Skies, który jest bardzo podobny, ale dochodzą tutaj te nuty kwiatowe i takie bardziej aktywne, a na wieczór Daisy Love, która dodaje tej słodyczy, tego seksapilu. Mój faworyt, bym powiedziała Oh So Fresh, Daisy Skies Oh So Fresh, jako zapach symbolizujący wiosnę, ale spośród tych trzech jednak chyba najlepszy jest Daisy Love, bo jest bardziej neutralny, czyli nie tylko na wiosnę i nie tylko na te piękne poranki, ale również może się przydać na jakieś wyjścia czy na randki. O ile się orientuję, to on też jest, najlepiej się sprzedaje, ten właśnie Daisy Love, w szczególności tutaj w Anglii. W Anglii preferowane są zapachy słodkie, więc może to też jest przyczyna. Ale tak jak mówię, mój faworyt, bym powiedziała numer jeden, jeśli bym musiała wybrać jeden, to Daisy Love. Jeśli bym musiała coś wybrać, co odzwierciedla mi piękną, piękną, piękną słoneczną wiosnę, to bym wybrała Daisy Oh So Fresh. To już wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie zapomnijcie podzielić się Waszymi odczuciami, jeśli chodzi o te zapachy. Buziaki, pa pa!